Czas przejąć kontrolę nad emeryturą. Zobaczmy, jak świadomie zarządzać swoimi oszczędnościami. No dobrze, zacznijmy od konkretu. Znamy już oficjalny limit wpłat na IKE na rok 2025. To naprawdę duży wzrost, a co za tym idzie, większa szansa na budowanie przyszłości. To nie jest jakiś jednorazowy skok. Spójrzcie, w ciągu dekady limit wzrósł ponad dwukrotnie.
No dobrze, ale dlaczego to jest teraz tak ważne? Spójrzmy na szerszy obrazek, na rynek.
A na rynku hossa. Aktywa w funduszach właśnie przekroczyły rekordowe 320 miliardów złotych.
Widać, że wraca zaufanie. W 2023 mieliśmy zwrot o 180 stopni i napływ aż 23 miliardów euro.
A co najciekawsze, to gdzie te pieniądze płyną. Na razie królują fundusze dłużne.
Przy tak dynamicznym rynku samo oszczędzanie to za mało. Trzeba aktywnie zarządzać środkami.
I tu kluczowa sprawa. Nie ma przymusu trzymania się jednej firmy. Środki można swobodnie przenieść. Narzędziem do tego jest tak zwana wypłata transferowa. Zobaczmy, co to takiego.
To daje pełną swobodę zmiany i, co ważne, bez żadnych podatków czy wpływu na roczne limity.
Okej, to jak przejąć kontrolę? Cały proces jest o wiele prostszy, niż mogłoby się wydawać.
Wystarczą trzy kroki. Zakładamy nowe konto, składamy wniosek i gotowe. Instytucje robią resztę.
Poprzednia firma ma na to ustawowo 14 dni, ani dnia dłużej.
Pojawia się pytanie o koszty. Czy taki transfer jest na pewno darmowy?
Tak, jest bezpłatny. Warunek jest jeden. Od otwarcia konta musi minąć co najmniej 12 miesięcy. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Z nowymi wpłatami czekamy, aż transfer się zakończy.
Bo właśnie o to chodzi, by nie być tylko oszczędzającym, a aktywnym menedżerem swojej przyszłości.
I to prowadzi do kluczowego pytania. Czy posiadane oszczędności pracują dziś najciężej jak mogą?